Ostatni raz, ostatni raz. Taki diss? Może jeszcze raz.
Ayo, Travi, what's up?
My jesteśmy wciąż wkurwieni, my wiemy, co się ceni. My chcemy was zmienić, to się spełni wszystko kiedyś. Wypierdalać z tych salonów i ty też z białego domu. Chcę życia w spokoju, chcę życia w spokoju. Dużo już powstało numerów o tym ścierwie. To nieporozumienie, jak ochrona w kerfie. Piszę, jak się wnerwię, najlepiej wychodzi, bo wkurwia mnie te ścierwo i wciąż to za mną chodzi. Nie będę w masce biegać, nie będę się stresować, a stare gapie patrzą, jakbym chciał ich zamordować. I wkułem sobie ścierwo, żeby się tu dostosować. I zgadnij, co się stało, zacząłem w chuj chorować. Boli mocno głowa, bolą wszystkie mięśnie. Patrzysz na to wszystko i zażenowanie większe. Kiedy będą czasy lepsze, kiedy się dowiemy czegoś, nie dostaniesz tego od kanału informacyjnego. My jesteśmy wciąż wkurwieni, my wiemy, co się ceni. My chcemy was zmienić, to się spełni wszystko kiedyś. Wypierdalać z tych salonów i ty też z białego domu. Chcę życia w spokoju, chcę życia w spokoju. My jesteśmy wciąż wkurwieni, my wiemy, co się ceni. My chcemy was zmienić, to się spełni wszystko kiedyś. Wypierdalać z tych salonów i ty też z białego domu. Chcę życia w spokoju, chcę życia w spokoju. Więc wypierdol ten odbiornik, załóż głowie czysty zbiornik. Nie karm się bzdurami, co pierdoli jakiś norbi. Chcę powiedzieć, jestem wolny, ale nikt kurwa nie jest. Tylko szelest za szelest, wolność zyskujesz papierem. Zakładam okulary i zaczynam się śmiać. Gdybym się przejmował, to bym nie miał siły stać. Młodzi zaczynają brać, by ubarwić sobie życie, a rodzice połączeni w kolaboracji z PiS-em. Jebać ciebie, Jaruś, i tak tego nie usłyszysz. Jebać was wy klauny, brzydzi mnie od waszej pychy. Mam marzenia, jak każdy je spełnię na tej ziemi. Najlepiej ich wystrzelić, całe sądownictwo zmienić. My jesteśmy wciąż wkurwieni, my wiemy, co się ceni. My chcemy was zmienić, to się spełni wszystko kiedyś. Wypierdalać z tych salonów i ty też z białego domu. Chcę życia w spokoju, chcę życia w spokoju. My jesteśmy wciąż wkurwieni, my wiemy, co się ceni. My chcemy was zmienić, to się spełni wszystko kiedyś. Wypierdalać z tych salonów i ty też z białego domu. Chcę życia w spokoju, chcę życia w spokoju. Yo.